EwaDmowska potrafi dobrać fragment e, książki MartwyZaDnia do człowieka, który ma go przeczytać. Posłuchajcie tego fragmentu. Ale przecież wyglądasz jak ja. Jeśli nie jesteś mną, zaczęła ostrożnie, to kim w takim razie jesteś? Jestem Helenka. Helenka? Spytałam i nagle mnie olśniło. Moja babcia miała córkę Helenkę, która została zamordowana przez jakiegoś mężczyznę. Nie pamiętam dokładnie szczegółów, ale samą Helenkę już tak. Jej historia kiedyś bardzo mną wstrząsnęła. Jesteś siostrą mojej mamy? Aha, zakręciła się wokół swojej osi i zanuciła. Helenka, Marysia, siostry dwie. Helenka, Marysia zgubiły się we mgle. Helenka nie przeżyła, Marysia długo żyła. Bęc klasnęła i roześmiała się. Nic już z tego nie rozumiem, powiedziałam bezradnie i usiadłam na łóżku. Helenka błyskawicznie znalazła się obok mnie. Przyszłam ci pomóc.